Proszę pana, który ma pan numer na bilecie?
siedemset czterdzieści dwa tysiące sto dwadzieścia sześć.
Aj, to niedobrze, bo ja mam siedemset czterdzieści dwa tysiące sto dwadzieścia siedem.
To dobrze, bo ja jestem...
Myślałem, że jestem przed panem.
No widzi pan, my tu stoimy od rana. Pan dopiero przyszedł.
Proszę, proszę pana, dwa dni jadę, co mi pan opowiada?
No, ale proszę pana, <laughs> tu stoimy. E, myśli pan, że, że jest?
Skąd to nieprawda jest?
Jak to nie?
No pewnie, po to przy...
Przecież powiedzi...
Proszę pana, po to przyjechałem. Niech sobie pan wyobrazi, że to wszystko jest kłamstwo. Mydlą nam oczy. To dawno już tego nie ma.
Nie, nie, proszę pana, to jest wierutna jakaś bzdura. Powiedzieli mi, mam bilet. Powiedzieli mi, że żyje, że jest.
Znalazłem. Nieprawda to zdjęcie.
Nie, nie, nie będę pana słuchał.
Proszę pana, przekona się pan sam. Widział pan, żeby ktoś tu stąd wracał?
Nie wracają, bo jest taka długa kolejka. Widzi pan, jak ona zakręca?
Nie. Proszę pana, przed drzwiami nam powiedzą, że jest konserwacja.
Haha. Mam numer siedemset czterdzieści dwa tysiące, tyle ludzi tam stoi.
Zobaczy pan, zobaczy pan, ja tu po to przyjechałem, żeby zdemaskować kłamstwo.
O, dobra, nie rozmawiam z panem. Nie rozmawiam z panem.
Oczywiście, no, no zobaczymy, zobaczymy.
No, wreszcie. Pokój muzealny dwieście sześć, ostatnie drzewo na świecie, nie mogę się doczekać. Widzi pan? A jednak e, jesteśmy.
Jak nie zobaczę, to nie uwierzę.
No jak to nie? Przecież właśnie tutaj ostatnie drzewo na świecie jest napisane.
Nikt stąd nie wychodził.
O, o, widzi pan? Słyszy pan? Już nas wołają.
Chodź, chodź.
Chodźmy. Wow, jest! Ale piękne!
Ono nie jest prawdziwe.
Widzi pan? Jednak jest. Jakież wielkie. Ostatnie drzewo na świecie.
Ono jest z plastiku.
Wow, nie jest z plastiku, przecież to widać.
Mówię panu, ono jest z plastiku.
Jakie piękne!
To jest prawdziwe drzewo.
Ostatnie drzewo na świecie. Nie! Co pan robi? Nie wolno!
Proszę sprawdzić.
To jest...
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki. Dziś jesteśmy w nietypowym miejscu.
Słuchajcie, dzisiaj zostaliśmy zaproszeni przez dwujęzyczną szkołę podstawową ATUT, gdzie gości nas pani Oliwia Dycewicz.
Pani Oliwia, oprócz tego, że jest nauczycielką biologii, jest również współautorką podręcznika do biologii.
I to jeszcze nie koniec. Oprócz tego prowadzi fanpage mistrz biologii Oliwia Dycewicz.
Tak, zgadza się.
Więc korzystając z okazji, że mamy możliwość porozmawiania z fachowcem, chcielibyśmy dowiedzieć się kilku rzeczy na temat biologii i drzew w szczególności, ale najpierw poprosimy panią Oliwię, żeby powiedziała nam, dlaczego tutaj jesteśmy.
Mhm. Właśnie, po co my tutaj jesteśmy? Dlaczego my tu jesteśmy?
Jesteśmy tutaj przy okazji konkursu organizowanego przez Centrum Informacyjne Lasów Państwowych. Konkurs nazywa się Klasa z drewna i właśnie w tym projekcie nasza szkoła bierze udział.
No to w związku z tym chcielibyśmy porozmawiać o drzewach.
Zbombardujemy panią, panią pytaniami.
Chyba tak.
Mhm.
Pierwsze pytanie, jakie nasuwa mi się na myśl, jest takie, które nawiązuje oczywiście do, do tej naszej scenki na początku. Czy jest możliwe, żeby kiedyś zaistniała taka sytuacja na świecie, że zostanie tylko jedno drzewo?
Mam nadzieję, że ludzie nigdy do tego nie dopuszczą, bo to by było dla nas bardzo, bardzo niebezpieczne. E, powinna być jakaś kontrola nad tym, czy drzewa są wycinane, czy nie, mimo że mają tak wiele zastosowań w naszym życiu, e, to są dla nas strasznie ważne i powinniśmy je chronić.
Mhm.
No tak, bo pamiętajmy o tym, że różnica między drzewem a drewnem jest taka, że drzewo to jest roślina, która żyje, a po ścięciu zamienia się w drewno, tak?
Mhm.
I
Natomiast, żeby urosnąć w ogóle, potrzebuje strasznie dużo lat. Więc jeśli my zetniemy drzewo i posadzimy jakieś młode drzewko, to musi minąć bardzo dużo czasu.
Mhm.
Często to jest całe nasze życie, żeby to drzewko urosło, było dużym drzewem i produkowało dla nas dużo tlenu.
Oj.
czyli duże drzewo ma, ile ma sto lat? dwieście?
Może mieć, może mieć kilkaset lat.
Ojej, a to trzeba mieć dużą świadomość, żeby o tym pamiętać, żeby zwracać uwagę na to, że drzewa są ważne w świecie, w którym one są ważne, drzewa są ważne po to, żeby je ścinać, po to, żeby robić z nich meble, po to, żeby robić z nich kartki, po to, żeby robić z nich mnóstwo, mnóstwo jeszcze innych rzeczy.
Problem polega na tym, że drzew jest coraz mniej, a ludzi coraz więcej. Czytałem takie opracowanie, które mówiło o tym, że na jednego człowieka przypada czterysta dwadzieścia dwa drzewa. Wydaje się, że to jest dużo, ale biorąc pod uwagę, że drzewa giną na skutek gospodarki, która zużywa ogromne ilości drewna do przemysłu, oprócz tego zmiany klimatyczne powodują, że coraz częściej płoną lasy. Kiedy płoną lasy, to one giną, giną wielkie, ogromne połacie drzew.
Mhm, tak. Dobrze, <laughs> mówi się, oszczędzajmy drzewa, myślmy o drzewach, miejmy tą, tę świadomość. No ale w zasadzie po co są nam drzewa?
No, <laughs> drzewa są nam niezbędne do życia. Gdyby nie drzewa, które produkują tlen, my nie mielibyśmy czym oddychać i umieralibyśmy.
Mhm.
Czyli to znaczy, że cały tlen, który mamy na Ziemi, kiedy zaczął się, kiedy zaczęły się wytwarzać odpowiednie warunki do życia na Ziemi, to tylko i wyłącznie dzięki zieleni, dzięki roślinom zielonym, czyli drzewom, mamy możliwość, w ogóle powstała możliwość życia na Ziemi, tak?
Mhm. Czekajcie, to w takim razie my musimy cały czas nasadzać drzew, w zasadzie codziennie powinniśmy sadzić drzewa, żeby było ich coraz więcej, żebyśmy mieli czym oddychać, żeby nasze dzieci miały czym oddychać, żeby nasze prawnuki miały czym oddychać.
Tylko że z tym jest związany szereg problemów. Kiedy rozmawia się z ludźmi, Chociażby w przestrzeni miejskiej, w której nasadza się drzewa, to ludzie zgłaszają szereg pretensji. Na przykład mówią, że drzewa gubią liście i ktoś będzie musiał to zamiatać, że spadają gałęzie na samochody i to jest niebezpieczne, że zacieniają mieszkania i trzeba zużywać więcej energii, żeby te mieszkania były jasne.
Mhm. Mhm. Chcę zbudować dom, a przecież tutaj mnóstwo drzew, drzew. Byłoby tutaj piękne miejsce na dom.
Albo na parking dla mojego samochodu.
Mm?
My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że te drzewa są z nami od zawsze, są zawsze i zawsze będą.
O właśnie. Super.
A nie, nie możemy zakładać, że to jest pewniak. Jeżeli my sami o to nie zadbamy, to może się zdarzyć taka historia jak na filmie. Czyli że zostanie nam jedno ostatnie drzewo.
I teraz wydaje się, że problemem być może, problem być może polega na tym, na naszej świadomości. Kiedyś, będąc na konferencji dotyczącej ekologii, jeden z prowadzących zwrócił uwagę, że kiedy zapytać ludzi, po co są drzewa, to wielu z nich odpowiada, no po to, żeby zrobić z nich meble. I dopóki my nie zrozumiemy, że drzewa są po to, żeby nas chronić, że drzewa są po to, żebyśmy mogli żyć, to nie będziemy widzieli niczego złego w wycinaniu drzewa.
Mhm.
I to jest niesamowite, że kiedy widzimy ludzi, którzy ścinają drzewo, to wydaje nam się to naturalne.
Mhm.
Ale kiedy się nad tym zastanowić, to musimy dojść do wniosku, że to drzewo ma sto pięćdziesiąt lat, a ci ludzie mają po trzydzieści, więc nie oni to drzewo posadzili i nagle je ścinają, ponieważ potrzebują miejsca, materiału i powinniśmy nie traktować nigdy momentu ścinania drzewa jako czegoś naturalnego, tylko wręcz przeciwnie, jako czegoś zupełnie dziwnego, z czego powinniśmy się tłumaczyć, a nie uznawać to za coś naturalnego.
No tak. Mhm.
Tak.
Pani Oliwio, to w takim razie pytanie następne. Proszę mi powiedzieć, czy widzi Pani jako, jakieś podobieństwa między człowiekiem a drzewem?
Jest ich całe mnóstwo, bo my i drz- i drzewa żyjemy. Możemy tak naprawdę porównywać drzewa czy do zwierząt, czy do e, grzybów. To są wszystko organizmy żywe, więc mamy z nimi naprawdę dużo wspólnych cech.
Naprawdę? Mhm.
Drzewo, na przykład tak samo jak my, oddycha.
E, jak oddycha?
Oddycha! W liściach są takie maleńkie otworki, aparaty szparkowe i tamtędy właśnie następuje wymiana gazów, tlenu i dwutlenku węgla, tych, które są w powietrzu.
Czyli chce Pani powiedzieć, że drzewo wdycha dwutlenek węgla, a wydycha tlen?
Ono w ten sposób się odżywia. Odżywia, bo drzewo samo sobie potrafi produkować jedzenie, cukier.
To znaczy, że się jeszcze odżywia.
Tak, drzewo nie tylko oddycha, ale jeszcze się odżywia, więc mamy z nim naprawdę wiele cech wspólnych, a kiedy to drzewo ścinamy, to my je tak naprawdę zabijamy.
<laughs> Mm. O rany. E, mhm.
To bardzo smutne.
Poza tym musimy pamiętać, że drzewa nie tylko dają nam tlen. Przez to, że drzewa rosną, swoimi korzeniami mogą wciągać wodę i dzięki temu na przykład chronić nas przed powodziami.
Czyli jeżeli zrobilibyśmy taki eksperyment Biorąc szklankę wody, którą wlejemy do doniczki i ta woda zupełnie zniknie w doniczce i byśmy tą samą szklankę wody wylali na stół, to mamy efekt w skali mikro tego, co dzieje się w mieście podczas ulewy.
Mhm.
Tak, bo
Mhm.
Kiedy
stół nie jest w stanie wchłonąć tej wody, ona się rozleje, ona może nam zalać pokój, natomiast drzewo, drzewo wchłonie tą wodę i jeszcze przy okazji wyprodukuje nam tlen, to czym my oddychamy.
Mhm. Pamiętajmy, mnóstwo pożarów na świecie, mnóstwo wichur i wielu, wiele innych działań przyrody doprowadza do tego, że tych drzew jest coraz mniej. Nie dość, że człowiek niszczy drzewa, to jeszcze do tego przyroda pięknie nam to jeszcze dodatkowo dodaje swoje. I, i takie sytuacje, kiedy na samych górach, szczytach, gdzie drzewa mają niesamowitą rolę, żeby by erozji, nie doprowadzać do erozji. My jeszcze ścinamy te drzewa, to przecież to, to jedno drzewo to będzie niebawem.
Mhm.
chyba że zmienimy nastawienie do drzew, do lasów, do tego wszystkiego, co nas otacza i jest zielone.
Mhm.
Mówimy o tych zmianach klimatycznych, że są pożary, że jest coraz cieplej, a przecież w lecie drzewa dają nam cień.
Tak.
Dzięki temu nie jest nam też za gorąco.
Mm.
A przecież jeśli będzie coraz cieplej u nas na ziemi, no to tym bardziej będziemy poszukiwać tego cienia, będziemy pragnąć tego cienia.
To, to prawda. To poczekajcie, to może taki wniosek końcowy. Powinniśmy pójść, wy też, do lasu, przytulić się do jakiegoś drzewa i podziękować mu za to, że jest i że my jesteśmy dzięki niemu tylko, że on jest.
Dzięki niemu, tak. Zamiast chodzić do lasu z piłą i siekierą, chodźmy, żeby się przytulać do drzew.
Mhm. Mhm.
Przecież możecie nazwać jakieś swoje ulubione drzewo. Może w domach macie jakieś roślinki w doniczkach. Nie wiem, czy wiecie, ale jak mówicie do takiej roślinki, to tak naprawdę wy wydychacie ze swojej buzi dwutlenek węgla, który ona wciąga i w zamian za to da wam tlen. Także to jest najlepsza przyjaźń, jaka może być między wami a rośliną.
Zadanie w takim razie dla Was. Po skończonym odcinku idziecie do lasu z mamą lub z tatą i przytulacie się wraz z nimi do drzewa.
A jeżeli nie macie takiej możliwości, to przynajmniej porozmawiajcie ze swoją rośliną, którą macie w domu.
Tak, i nadajcie jej imię.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Dzisiaj rozmawialiśmy o literze D jak drzewo.
Dziękujemy Pani Oliwio.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. To ja jeszcze dodam, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zasubskrybujcie kanał Pstryki z Etyki, zostawcie łapkę z górę, w górę i nie zapomnijcie tu wrócić.